Myślę, że będę mieć dzieci, ale jeszcze nie teraz. Już tak zamknęłam mocno ten temat TVP w swojej głowie i w sercu.
Jasne.
Jak zgasisz te światło, to ja to i tak będę świecić, jak <laughs> znając życie.
Tak? Czy ty już marzysz o swojej rodzinie? W sensie, czy na przykład ślub jest dla ciebie teraz, jeśli chodzi o życie, priorytetem życiowym?
Nie oceniam ludzi po tym, na kogo głosują i uważam, że
Mhm. A jeśli ktoś głosuje na Brauna?
były bardzo niebezpieczne sytuacje. Będzie jeden z odcinków, w których doszło do wypadku, bardzo poważnego wypadku, który jakby sprawił, że my wszyscy na chwilę zatrzymaliśmy oddech. I pamiętam, kiedy jakieś 2 lata temu siadam sobie na kanapie w czasie tych swoich też roszad pracowych, zawodowych i pomyślałam sobie, co ja tak naprawdę chciałabym w telewizji robić. Miałam bardzo czujną mamę, która zamiast zakazywać, proponowała.
Mhm.
I nie wrócę do TVP. Ja po tych ostatnich przejściach dostałam taką mocną lekcję, żeby być jak najdalej od wszelkich organizacji, spółek, firm, na które wpływa polityka, bo nie chcę być z nią związana jakkolwiek.
Mhm.
Zaproszę cię, słuchaj, skoro tam jesteś już często, to nawet podejdziesz po prostu do nas.
Mamy to. Tak, siema.
<laughs>